Darzbór, witam Was w pierwszym odcinku Łowieckiego Raportu. Na Waszą prośbę zapytaliśmy ostatnio w jednym z odcinków, czy chcecie, żebyśmy podsumowali ostatnie wydarzenia z ostatniego czasu, czy to będzie z ostatniego tygodnia, czy dwóch tygodni. Tak naprawdę w tej chwili przy kręceniu pierwszego odcinka będzie takie podsumowanie troszeczkę starszego czasu, ale sporo się wydarzyło. Przygotowaliśmy dla Was parę materiałów odnośnie zmiany okresów polowań, to co myśliwi robili dla, yy, dla dzieciaków, bo mieliśmy pierwszy czerwiec, to co nas czeka w najbliższym czasie. No i robimy pierwszy materiał. Centrum dowodzenia, tutaj w tym pokoju powstają wszystkie odcinki, także tak naprawdę siedzę tutaj i te odcinki składam dla Was. Aczkolwiek Afryki od razu Wam powiem, nie składałem, robił to Michał, to od razu chyba widać różnicę. Ale wracając do tematu, słuchajcie, zaczynamy pierwszy odcinek, zobaczymy, jak to nam będzie wychodzić. Mam nadzieję, czekam na Wasze komentarze, które nam pokażą, co zmienić, w jaki sposób te wiadomości przekazywać. Ewentualnie, jeżeli coś jest z dźwiękiem nie tak, piszcie koniecznie. Jesteśmy na krawatówce, więc zmieniamy. Chcemy, żeby to jakościowo wyszło jak najlepiej. Cały materiał przygotowany leży przede mną, część już jest na, w komputerze, więc zaczynamy. W ostatnim czasie nastąpiła bardzo ważna dla nas, dla większości myśliwych, aczkolwiek nie w całej Polsce, ale dla wielu, wielu myśliwych nastąpiła zmiana okresów polowań. Jak widzicie, w dzienniku ustaw mamy nowe rozporządzenie, które zmienia okresy polowań na jelenie i daniele, ale również na zwierzynę drobną. Szerzej do tego materiału odniosłem się w, ostatnim, w jednym z ostatnich odcinków, w pięćdziesiątym siódmym, i tam zapraszam. Natomiast co jest ważne, bo niektórzy czytają to, to rozporządzenie tak, jak im się to, jak im pasuje, natomiast najważniejsze w tym wszystkim jest to, że ono dotyczy przede wszystkim jeleni łań i jeleni byków. Yy, moi drodzy, jeleni łań, naprawdę przeczytajcie, zostawiam Wam link pod filmem do pobrania rozporządzenia jeleni łań dwuletnich, tak samo danieli łań dwuletnich i dotyczy to nie całej Polski, ale kilku województw. Więc zachęcam do zapoznania się. Ja nie będę tutaj czytał rozporządzenia, ponieważ nie o to chodzi. Natomiast y, zmieniły się okresy polowań. Jest to tak zwany odstrzał letni jeleni i polujemy na jelenie y, łanie już od pierwszego czerwca do trzydziestego pierwszego lipca, ale na jelenie łanie dwuletnie. To samo się tyczy jeleni byków, jelenie byki dwuletnie. Y, moje stanowisko, jak wspomniałem, poznać, po, możecie zapoznać się z nim w odcinku pięćdziesiątym siódmym. Natomiast tutaj y, no, ważna, ważna zmiana. Y, moim zdaniem zmiana na plus. Tutaj pozwolę sobie na swój komentarz. Natomiast dla niektórych zmiana kontrowersyjna. Ja uważam, że zmiana bardzo pozytywna, pozwalająca ograniczyć szkody.
Także y, zachęcam najpierw do przeczytania rozporządzenia, to jest naprawdę niewiele, do zrozumienia go, a w razie wątpliwości zawsze możecie dopytać kogoś z koła, kogoś z zarządu, możecie napisać maila do zarządu okręgowego, jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek wątpliwości. Także przechodzimy sobie dalej. Kolejnym wydarzeniem, które miało miejsce bardzo pozytywne, no z mojej strony tutaj muszę przyklasnąć zarządowi głównemu. Nie zawsze się z, z zarządem głównym zgadzam, natomiast tutaj w tym momencie to, co zarząd główny zrobił, zaczął promować sprzedaż bezpośrednią i dostęp do dziczyzny. Tutaj też duże podziękowania dla Marcina Możdżonka, z którym znamy się osobiście. Niedługo nawet będziemy razem polować. Marcina spotka- zobaczycie znów na kanale. Natomiast yy, sami zobaczcie. Powstał materiał odnośnie, materiał na YouTubie, materiał filmowy, materiał wideo odnośnie promocji sprzedaży bezpośredniej. Przede wszystkim dlatego, żeby promować dziczyznę w Polsce, ale umożliwić zwykłemu Kowalskiemu dostęp do najzdrowszego mięsa, jakie jest. Moi drodzy, dla mnie też sobie pozwolę tutaj na krótki, na krótki komentarz. Sytuacja na rynku dziczyzny jest jaka jest. W tej chwili mamy zwierzynę naprawdę w dobrych cenach. Można powiedzieć, że no, mało kto się spodziewał po okresie covidowym, że cena jelenia w tej chwili na skupach oscyluje od ośmiu do dziesięciu złotych, sarny od osiemnastu do dwudziestu i uwaga, dzika, już nawet wiem, że dochodzi w niektórych częściach Polski osiem dziewięć złotych. Na punkcie skupu to jest cena bardzo dobra. Natomiast yy, uważam, że promocja dziczyzny, lepiej żeby ta dziczyzna została u nas w kraju i tutaj Zarząd Okręgowy zrobił naprawdę kawał świetnej roboty. Yy, Osoby, które występowały, pozdrawiam tutaj łowczego okręgowego z Poznania, Mikołaja, z którym mieliśmy okazję pracować, już coś wspólnie nagrywaliśmy, Marcina Możdżonka, więc jeszcze raz powiem, że lepiej późno niż wcale, aczkolwiek materiał powinien powstać dużo, dużo wcześniej, ale zachęcam, żebyście weszli na kanał P Z E U oficjalny. Tam tych materiałów jest więcej, coraz wyjście Polskiego Związku Łowieckiego do osób pokazuje nam to, że no nie jest już taki hermetyczny, zamknięty, nie działa sam sobie i coś zaczął pozytywnego robić. Także tutaj y, zachęcam do udostępniania tego materiału, żeby dotarł do jak najszerszej liczby osób. Promocja tego wspaniałego mięsa powinna leżeć na sercu nam wszystkim, żeby robić to zarówno lokalnie, jak i y, jak najszerzej y, potrafimy. Kolejnym punktem, który przedstawia nas myśliwych w bardzo fajnym świetle, jest przekazanie władzom miasta Kielc przez Zarząd Okręgowy w Kielcach symbolicznego czeku na kwotę osiemdziesięciu tysięcy złotych, natomiast pieniądze już symboliczne nie są. Myśliwi z okręgu zebrali osiemdziesiąt tysięcy złotych na pomoc Ukraińcom. Wiadomo, co się dzieje za granicą wschodnią. Trwa tam konflikt i Zebrane pieniądze zostaną przekazane dla mieszkańców miasta Winnica. Jako no, ciekawostkę, nie ciekawostkę mogę Wam podać, ponieważ nagrywamy te wiadomości dokładnie piętnastego lipca. Nie dalej jak dwa dni temu nastąpił ostrzał tego miasta, więc czytałem gdzieś w mediach, że znów Winnica została dosyć mocno ostrzelana przez najeźdźcę i no, na pewno te pieniądze się przydadzą. Natomiast, moi drodzy, to jest pomoc humanitarna dla całego miasta. Kwota o osiemdziesiąt tysięcy złotych nie jest jakąś kwotą nie wiadomo jak dużą, natomiast jest to przede wszystkim poprawa wizerunku myśliwych. No i tutaj też widać, że koledzy z zarządu okręgowego, ale również myśliwi z zarządu z, z, z okręgu Kielc i nie tylko, potrafili się zebrać. Zebraliśmy te pieniądze, zostało to uroczyście przekazane, więc to jest kolejna rzecz, która wstawia nas w dobrym świetle. Im więcej będziemy takich rzeczy yy, propagować, im więcej będziemy takich rzeczy przedstawiać w internecie, tym nasz wizerunek będzie lepszy. I teraz znów sobie pozwolę na jeszcze jeden komentarz, ponieważ yy, taki pozytywny, bardzo pozytywny. Widzę, że od dłuższego czasu yy, tak jakby ten hejt na nas tak troszeczkę spadł. Nie, nie widziałem takiego, nie jest tak, tak zauważalne, jak jeszcze to było rok temu. Nie wiem, czy to jest zasługa działania yy, różnych mediów, ale widzę, że może to jest taka mała kropelka, która drąży skałę, yy, lub jaskółka, pierwsza jedna jaskółka wiosny nie czyni, ale widać, że troszeczkę się to uspokoiło. Uważam, że jest to zasługa między innymi naszego wspólnego działania na rzecz przede wszystkim rzecz charytatywną. Więc tutaj tylko przyklasnąć to, co robią w tej chwili myśliwi z różnych okręgów i również inicjatywy oddolne. Jest to godne pochwalenia. Za nami miesiąc czerwiec, a jak wiecie, w czerwcu mamy taki bardzo symboliczny i wyjątkowy dzień, Dzień Dziecka. I muszę przyznać, że dla mnie osobiście to, co wydarzyło się w szeregach Polskiego Związku Łowieckiego, szczególnie w szeregach kół, jest naprawdę bardzo pozytywne. To, że myśliwi działają dla dzieci, to wiadome było dla nas w naszych, w naszych kręgach, natomiast to, co się, to, że udało się z tym wyjść na zewnątrz i to, że pokazaliśmy to na każdej stronie zarządu okręgowego, była przeprowadzona akcja Myśliwi, Dzie- Myśliwi Dzieciom. Wybrałem kilka takich przykładów, które mi najbardziej się spodobały, chociaż jedno było bardzo wyjątkowe i tutaj należy przyklasnąć, zaraz sobie do tego dojdziemy, yy, ponieważ było bardzo oryginalne i powiem Wam, że nie spodziewałem się, że kreatywność kolegów z, Ma- z Mazur, tak, z okręgu olsztyńskiego jest tak duża. No naprawdę nie spodziewałem się. Każdy okręg działał na rzecz naszych, naszych pociech i robił to naprawdę fajnie i to, co wybrałem, to jest tylko jakaś, jakaś część, także zapraszam do przejrzenia kilku, kilku fotek, które będą się Wam przewijały w filmie.
dwudziestego trzeciego czerwca myśliwi z koła łowieckiego numer dwadzieścia pięć Basior ze Strzyżówki zorganizowali dla społeczności szkolnej w Witorożu piknik połączony z pogadanką na temat łowiectwa. Uwagę dzieci przyciągnęły eksponaty, okazy zwierząt, pokaźne poroża jeleni łosi, a także branżowe czasopisma i kolorowe plansze ukazujące mieszkańców lasu. Prezentacja leśnego życia i pracy łowczych wywołała liczne pytania. Nie zabrakło też zagadek i nagród w postaci różnorodnych gadżetów promujących łowiectwo. Spotkanie połączono z ogniskiem na placu przed remizą O S P. Uczestnicy spotkania, zachwyceni sztuką łowiecką, deklarowali nie tylko chęć wzięcia udziału w kolejnych takich spotkaniach, ale też wstąpienie w przyszłości w szeregi myśliwych. W ramach projektu Myśliwi dla Bioróżnorodności w Szkole Podstawowej w Urchusku, a następnie w Szkole Podstawowej w Macoszynie odbyły się zajęcia edukacyjne. W ramach zajęć młodzież szkolna układała puzzle o tematyce łowieckiej oraz udzielała odpowiedzi w łowieckim kole fortuny. Kolejnym elementem zajęć był samodzielny montaż dostarczonych i przekazanych przez myśliwych budek lęgowych przez uczestników zajęć. Zmontowane budki zostaną powieszone w pobliżu szkół. Przechodzimy do najbardziej oryginalnego pomysłu, jak, jaki mieli koledzy z koła łowieckiego Kudypy. I tutaj czapka z głowy, szapoba. Dla dzieciaków ze szkoły podstawowej w Biesalu zorganizowali wycieczkę do Krakowa, ale wycieczkę bardzo oryginalną, ponieważ wycieczkę samolotową. Więc tutaj byli sponsorami, współorganizatorami zakupu biletów dla dzieciaków, żeby mogły przylecieć się samolotem. Wycieczka była do Krakowa i powiem Wam, że jestem pod wrażeniem. Naprawdę kreatywność tutaj była bardzo szeroka. Lotnisko w Szymanach jest jednym z takich now, bardziej nowych lotnisk, natomiast jest ono na Mazurach, ma połączenie z Wrocławiem, ma połączenie z Warszawą, z Krakowem. Pomysł był naprawdę świetny i tutaj no, gratuluję. Pozwolę sobie na komentarz do tych wszystkich akcji, które miały miejsce w ostatnim czasie i w tym roku. Każda akcja jest dobra, każdą akcję warto pokazywać, każdą akcję no, trzeba dzieciaki wspierać, to jest nasza przyszłość, to jest, no, są pra-, to jest dla nas to są osoby, które kiedyś zasilą szeregi naszego, naszego związku, ale najważniejsze, żeby to pokazywać w internecie. Tu nie chodzi o to, żeby robić coś po kryjomu, tylko im więcej tego będziecie robić, zróbcie zdjęcia, wstawiajcie na Facebooka, na Instagram, pokazujcie to na YouTubie, Niech wszyscy widzą, że my myśliwi jesteśmy normalnymi ludźmi i robimy coś z pasji, ale robimy coś dla kogoś. I tutaj, że będziemy robili w przyszłym roku, ogólnie cały czas będziemy się pokazywać z tej strony dobrej, jest szansa na zmianę wizerunku. Bardzo cieszy fakt, jak wcześniej widzieliście, że wielu sportowców, którzy są myśliwymi, i tutaj również wracam do kolegi Marcina, nie wstydzi się tego, że polują. My myśliwi nie wstydzimy się tego, że pomagamy dzieciakom, że chodzimy z nimi do lasu, że budujemy z nimi budki lęgowe, że zabieramy je na wycieczkę samolotem. Inne organizacje tego nie robią, bynajmniej ja tego nie widzę, więc naprawdę nie kryjmy się z tym, pokazujmy. Kolejnym wydarzeniem, moi drodzy, które no, nie powinniśmy pominąć w naszym raporcie, jest sukces kolegi Huberta, tak? Huberta mogliście poznać na polowaniu na gęsi, które zorganizował. Był również na kanale, w odcinku, w którym kręciliśmy projekt Junior. Także przewinął się nieraz, na pewno się przewinie na, na sto procent jeszcze będziecie go mogli obejrzeć w, materia- w materiałach nadchodzących. W tym miejscu chciałbym pogratulować koledze Hubertowi zdobycia, wygrania Mistrzostwa Świata w trapie. No jest to konkurencja olimpijska, mało tego, może nie każdy z Was wie, ale każdy myśliwy, który zdaje egzaminy, no musi tę konkurencję trapową na egzaminie na myśliwego zaliczyć, więc można powiedzieć, że tak poniekąd troszeczkę dotyka tej konkurencji olimpijskiej i moim zdaniem jest to sukces, fakt faktem w kadrze Słowacji, ale należy dodać, że nasz kolega, mój kolega też bardzo dobry, no Hubert osiągnął ten, ten sukces i z moje gratulacje, po prostu oglądałem, oglądałem relacje na żywo i powiem Wam, że jestem pod wrażeniem. No wygranie tak prestiżowego turnieju, jakim jest Puchar Świata w Korei, no czapki z głów. Także Hubertowi gratuluję i do zobaczenia w Kniei. Teraz to, co nas czeka w najbliższym czasie. Moi drodzy, mamy kilka imprez. Znów wybrałem tylko kilka, nie jestem w stanie Wam przedstawiać każdych, ale te, które czekają nas w najbliższym czasie, to są to zarówno pikniki, festyny, ale również imprezy kynologiczne. Także przedstawię Wam kilka, które uznam naprawdę za fajne, ponieważ są one w większości, tak jak na przykład Centrum Kultury Gminy Czorsztyn oraz Zarząd Okręgowy Polskiego Związku Łowieckiego w Nowym Sączu zaprasza do udziału w drugich targach produktu regionalnego i górskiego regionu Małopolska. Dzikie górskie smaki. Impreza bardzo fajna, połączona z myślistwem. Bardzo fajne jest to, że Zarząd Okręgowy w Nowym Sączu się zaangażował. Jest przy, będzie promocja dziczyzny, będzie Będą tam konkursy, więc wszystko to odbywa się trzydziestego trzydziestego pierwszego lipca. Impreza dwudniowa w malowniczym, bardzo w malowniczym miejscu. Słuchajcie, u podnóża gór, także myślę, że warto, warto zajrzeć. Wszystkie informacje znajdziecie oczywiście szczegółowe na stronie Zarządu Okręgowego w, no, w, now, w Nowym Sączu. I yy, jedna z imprez, która jest w najbliższym czasie, tak, no bo to już tak naprawdę za dwa tygodnie, myślę, że warto do Małopolski zajrzeć. Komisja Kynologiczna przy Zarządzie Okręgowym w Pile i Zarządzie Okręgowym w Słupsku serdecznie zaprasza na warsztaty dla psów myśliwskich. dwudziestego czwartego lipca na Strzelnicy Myśliwskiej w Miastku odbędą się warsztaty. Czym są warsztaty, bo może nie każdy wie. To jest wspólne um, układanie psa. To jest korzystanie z wiedzy kolegów, którzy te psy mają, do, y, którzy psy układają, którzy, którzy mają psy doświadczone, ułożone, opolowane. Natomiast bardzo fajnie, że organizator zaprasza przede wszystkim na imprezę psy młode wraz z, z przewodnikami, ale jeśli zgłoszą się psy doświadczone, bardzo chętnie zostaną przyjęte. Zaprasza młodych przewodników, sta-, stażystów, młodych myśliwych, którzy chcą ro-, rozpocząć przy, przy, przygodę łowiecką wraz z psem. Doświadczeni menerzy, przewodnicy również zostaną bardzo chętnie przy-, przyjęci ze względu na swoje do, do, doświadczenie. Kolejną imprezą jest impreza kynologiczna w Przemyślu. To jest, są też warsztaty i uwaga, moi drodzy, te warsztaty będą trwały od pierwszego do piątego sierpnia, czyli mamy praktycznie sześć dni pracy z y, doświadczonymi menerami, ale również pracy z, y, z psem, ze swoim psem, podglądanie kogoś, jak układają psy, jak to należy robić. Dla mnie taka organizacja takich warsztatów jest naprawdę bardzo efektywna, bo przede wszystkim możecie chłonąć niesamowitą wiedzę. Jako ciekawostkę powiem Wam, że już mamy odcinek nakręcony z warsztatów takich, które odbyły się na Słowacji, które nakręcił dla nas Grzesiek i Mateusz, więc na Sudeckiej Ostoi takie warsztaty też zobaczycie, organizowane za naszą południową granicą. Wszystkie informacje dotyczące naszych zapowiadanych imprez znajdziecie w opisie filmu.
Z racji tego, że mamy połowę lipca, zaczynają się żniwa. I postanowiłem, że również przybliżę Wam ceny zbóż, żebyście wiedzieli, ponieważ w tym momencie wchodzimy w okres szacowania. Okres szacowania jest okresem dla kół trudnych, to są w tym momencie idą największe wydatki i rozchód pieniędzy z kół. Należy zobaczyć, że zaznaczyłem specjalnie dwie, dwie linie. Ukazuje się Wam teraz na wykresie linia niebieska i linia żółta. Jest to, zaczniemy sobie od cen pszenicy. Jak możecie zobaczyć, cen, linia niebieska na wykresie pokazuje nam ceny, średnie ceny pszenicy w Polsce Północnej, linia żółta w, na południu Polski. Co nas najbardziej cieszy, patrząc na miesiąc kwiecień, który był, ceny pszenicy były ogólnie, nie tylko pszenicy, ale wszystkich zbóż, były bardzo wysokie i nie napawało optymizmem. Natomiast teraz już mamy tą, te ceny lekko zaczęły spadać. Już na początku czerwca, gdzie teraz w lipcu, w tej chwili przed żniwami ceny spadły znacząco, aczkolwiek daleko im do cen z ubiegłego roku, ponieważ pszenica średnio w tej chwili, jak nagrywamy ten materiał, kosztuje średnio około tysiąc trzysta złotych za tonę, gdzie przypominam, że na początku kwietnia czy końcem marca kosztowała tysiąc dziewięćset, nawet dwa tysiące złotych w niektórych punktach skupu. Natomiast z racji tego, że mamy żniwa, w tym momencie cena pszenicy spada. No, jak na każde żniwa zawsze się tak dzieje. Nie, <clears throat> myślę, że jest to spowodowane tym, że rolnicy po prostu wyprzedają zboże i yy, czyszczą magazyny przed nadchodzącymi zbiorami. Kolejny wykres, jaki się Wam ukazał, jest to wykres rzepaku i tutaj mamy bardzo, bardzo optymistyczne to, co się stało, ponieważ jak widzicie sami, rzepak, moi drodzy, ponieważ jak widzicie sami, rzepak dobił do kwoty pięciu tysięcy złotych w kwietniu i było niemal to przerażenie w oczach kół. Szacowanie przy kwotach pięciu tysięcy złotych za tonę byłoby katastrofą i bankructwem dla bardzo wielu kół. Natomiast jak tutaj widzimy, już od połowy maja rzepak zaczął znacząco spadać. Teraz osiągnął cenę około trzech tysięcy, między dwa tysiące dziewięćset a trzy tysiące sto złotych, zależy od punktu skupu. I jest to cena i tak o sto procent wyższa jak w ubiegłym roku, ale na pewno bardziej przystępna i przyjazna dla nas myśliwych niż cena z kwietnia, gdzie oscylowała w granicach pięciu tysięcy złotych. Więc mam nadzieję, że skorzystacie. Ceny, ceny się Wam przydadzą. Ja zachęcam bardzo do sprawdzania sobie tych cen na bieżąco, ponieważ w tej chwili, no niestety, ale moim zdaniem, i tutaj też sobie pozwolę na prywatny komentarz, ceny zbóż niestety są dyktowane tym, co dzieje się na wschodzie. Są zapowiedzi, że zostanie część zboża przerzucona do nas, do Polski. Rolnicy tutaj podnoszą larum, że zostanie ono u nas w kraju, ceny zbóż spadną.
I niestety, ale powiem krótko, może tak być, więc są to ceny troszeczkę dyktowane przez spekulantów. Natomiast na szacowania, teraz nas też szacowania czekają, więc zachęcam do aktualnego sprawdzania cen, ponieważ nawet patrząc na te wykresy, te ceny się bardzo mocno wahają i, pro, i zachęcam do sprawdzania, do sprawdzania cen w Waszych lokalnych skupach. Kończąc nasz pierwszy raport, chciałbym Wam powiedzieć, że czekają nas kolejne zmiany w prawie, natomiast nie poruszam specjalnie tego tematu, dlatego że te zmiany nie są jeszcze oficjalnie ogłoszone. Mogą ulec zmianie, natomiast na drodze legislacji, na końcowym etapie jest kolejna zmiana dotycząca nokto i termowizji, dotyczące broni krótkiej, więc sporo, sporo się zmieni, ale zanim myślę, że tak naprawdę w przeciągu około dwóch, trzech tygodni powinno się nam już dużo wyklarować, więc poczekamy sobie do następnego raportu. Jak będziemy mieli już to wszystko przyklepane, mam nadzieję, że się y, te wszystkie zmiany zapowiadane, one są w projekcie. Te zmiany są dostępne. Możecie wejść na stronę P Z D U, tam macie projekt, tylko pamiętajcie, moi drodzy, że to jest projekt. To nie jest jeszcze rozporządzenie, tylko to jest projekt. Natomiast ostateczna wersja, poczekamy, aż się uprawomocni, wejdzie w życie. Na ten temat sobie porozmawiamy szerzej, bo albo poruszę to w jednym z odcinków Sudeckiej na gdzieś w łowisku, albo poruszymy w raporcie. Więc ja Wam dziękuję. Pierwsze podsumowanie. Czekam na Wasze komentarze, co zmienić, co dodać, jak to widzicie. I tyle. Idziemy się szykować do live'a, bo dzisiaj piątek, kręcimy pierwszy raport i idziemy ustawiać sprzęt do nakręcenia live'a z Afryki. Także ja Wam mówię darzbór i do zobaczenia w następnym materiale. Myślę, że za dwa tygodnie.